W tym ćwiczeniu wymodelujemy taką lukarnę za pomocą dachów jednopołaciowych i po drugie skorzystamy z takiej metody już troszeczkę oldschoolowej, czyli z użyciem klawisza Ctrl do wyznaczenia krawędzi przecięć takich dachów. To jest bardzo wygodna metoda, świetne uzupełnienie do budowania dachów takich wielospadowych. Ta metoda nam po pierwsze znajduje krawędzie połączenia tych dachów, a po drugie krawędzie samych dachów są pod odpowiednim kątem ze sobą zgrywane, także na przykład przy strukturach warstwowych mamy zawsze idealne połączenia. Także bardzo wygodna metoda. Przećwiczymy sobie, zanim zbudujemy może taką lukarnę, to proponowałbym, żebyśmy na rzucie sobie narysowali takie dwa dachy. Ja pokażę, jak tą metodą się posługiwać, na czym ona polega. Na rzucie rysując dach jednopołaciowy, oczywiście musimy wybrać tutaj tą pierwszą metodę geometrii i jedną z trzech metod konstrukcji, którą tutaj mamy. Narysujemy sobie może tą trzecią metodą, czyli pod kątem możemy rysować zgodnie z linią odniesienia, którą tworzymy na samym początku, czyli klikam raz i dwa, definiuję taką linię odniesienia. De facto to jest taka oś czy murłata dla dachu, wokół której ten dach się będzie obracał, w zależności od tego, jaki tutaj mamy zadany kąt. Oczkiem wybieramy, w którą stronę ten dach się wznosi. No i rysujemy już samą połać tego naszego dachu. Oczywiście to jest ta metoda trzecia, zakłada, że to będzie taka połać prostokątna. No tu gdybyśmy chcieli wielokąt, to musimy z tego skorzystać, z tej pierwszej. W oknie 3D zaznaczę te dachy F5, tylko żeby je wyświetlić. W oknie 3D mamy troszeczkę inną sytuację. W oknie 3D te dachy buduje się inaczej. Na podstawie takiego trójkąta, który wyznacza nam płaszczyznę dla danego dachu, czyli rysuję pierwszy, drugi, trzeci wierzchołek. One wyznaczają nam płaszczyznę. Mam nadzieję, że to jest takie dosyć zrozumiałe, czyli definiujemy, że taką płaszczyznę chcemy, na tej płaszczyźnie będziemy rysowali i potem z tej płaszczyzny wycinam fragment na nasz dach, czyli rysujemy po prostu jakby po tej płaszczyźnie i rysujemy obrys tego dachu. No jak widać tutaj te dachy są lekko pod kątem, mają różne w ogóle kąty, tutaj nawet nie wiem jaki, bo to on wyszedł z wyznaczenia tego trójkąta, 53 ileś. Moglibyśmy tutaj, dosyć karkołomne zadanie, ale moglibyśmy tutaj znaleźć tą krawędź kalenicy, czyli połączenia tych dwóch dachów. Musielibyśmy się posiłkować jakimiś rzutami, przekrojami i tak dalej. No dosyć, dosyć trudne zadanie. Ja pokażę, jak posłużyć się prostą metodą, tą właśnie z użyciem klawisza Ctrl. Procedura jest taka. Zaznaczamy dach, Klikamy w niego z klawiszem Alt. Kontrolnie powinno nam się tutaj zaznaczyć narzędzie w palecie narzędzia i klikamy z kontrolem w krawędź, którą podejrzewamy, że nam się zbiegnie do naszego dachu. No, czyli już widać, że zaraz się ta geometria dostosowała. Mamy dwa dachy, musimy tą samą procedurę powtórzyć dla drugiego. Czyli zaznaczam dach, klikam z Altem, kontrolnie patrzymy, że się włączyło, jest wszystko ok. I klikamy z kontrolem. Gotowe. To oczywiście te dachy są w pełni edytowalne, została tylko dociągnięta ich geometria, ale możemy cały czas tutaj takie działania, które znamy, możemy cały czas przeedytowywać ten kształt, coś tam dociągać, nie wiem, zmieniać na przykład kąt i tak dalej. Wykonajmy teraz tą lukarnę, czyli już wiemy, jak działają te nasze dachy jednopołaciowe, jak można je ze sobą szybko podociągać, czyli narysujemy tą główną, mamy do narysowania cztery połaci dachowe, główna połać i te trzy dla naszej lukarny. Wybieramy narzędzie, wybieramy tą pierwszą metodę geometrii, może tą ostatnią rzeczywiście, albo tą drugą metodę konstrukcji, czyli narysujemy taki prostokąt na podstawie linii odniesienia, pokazujemy, w którą stronę ten nasz dach ma się wznosić. Rysujemy prostokąt i mamy już narysowane. Teraz może pod kątem delikatnym narysujemy tą boczną połać naszej lukarny. Widzimy już tutaj, że my będziemy potrzebowali trójkątny kształt, ale zupełnie nas to jakby nie interesuje. Dlaczego? Dlatego, że jak widzieliśmy, program za nas podociąga te krawędzie i narysuje prawidłową geometrię. Także ja się tym nie przejmuję. Drugą połać po prostu narysuję w ten sposób, że powielę pierwszą, czyli wybieram tutaj odbicie lustrzane. W momencie, kiedy to odbicie lustrzane wykonuję, wciskam klawisz Ctrl, także to będzie powielenie zaraz. Zaraz też w oknie 3D zweryfikujemy, czy tam mniej więcej na odpowiednich wysokościach są te nasze połaci dachowe. Prawdopodobnie nie. Ja zresztą tutaj nie weryfikuję tych kątów. Ta górna, zaraz ją zrobimy. Ta górna płaszczyzna na pewno powinna być prawie że płaska. <clears throat> O właśnie, narysowałem w drugą stronę te dachy. To jeszcze raz zaraz poprawimy. Na szybko to zrobię. Ta, żeby tutaj, no widać, że ona jest praktycznie w płaszczyźnie naszego dachu. Zróbmy ją pod kątem 5 stopni. No i przesunę po prostu do góry, tak żeby Fajnie by było gdzieś tam na jakimś przekroju sobie ewentualnie to jeszcze sprawdzić. Te połaci dachowe mógłbym... Co ja mógłbym im właściwie zrobić? One w drugą stronę? Nie, narysujmy je jeszcze raz. Ja się zagapiłem chyba w złą stronę tym oczkiem narysowałem. Powinienem się zorientować już po tym symbolu, który jest na rzucie. On delikatnie pokazuje, w którą stronę, czyli jeszcze raz tak, tutaj. Przy okazji dwukrotnie przećwiczymy rysowanie tych dachów. Wydaje mi się, że to powinno być to pod trochę większym kątem, tak żeby tutaj ona się będzie gdzieś tu mniej więcej przecinać, tak żeby tu tam ta lukarna, żeby miała jakiś tam troszeczkę większy. Już robimy odbicie lustrzane. <clears throat> No i teraz tego, co nam brakuje, to naprawdę odniesienie w tej głównej połaci dachowej. No zobaczcie, że tutaj już mamy mniej więcej ten kształt naszego dachu. Brakuje nam tylko wycięcia w tej głównej połaci dachowej. Dlaczego? Ja pokażę, że no my podejrzewamy, że ten kształt będzie wyglądał tak, czyli mamy raz, dwa, trzy krawędzie, które potrzebujemy dodatkowo w tym głównym dachu, a mamy tylko jedną, tą tutaj. Wybieramy z palety pomocniczej, która się wyświetla po kliknięciu w element. Wybieramy to odejmowanie i może tą pierwszą metodę odejmowanie wielokąta i z tego naszego obrysu odejmiemy taki fragment, żeby właśnie uzyskać te trzy krawędzie dachu. No i co musimy zrobić? Teraz już tylko i wyłącznie pozostało nam to klikanie, które jest zresztą całkiem, całkiem sympatyczne i szybkie. To można zrobić naprawdę w tej chwili w kilkanaście sekund. Ja będę to robił wolno, żebyśmy tą metodę prześledzili. Czyli zaznaczam dach, klikam z Altem, to już kliknąłem, klikam z Kontrolem. Jest dociągnięta automatycznie ta połać. Klikam z Altem, klikam z Kontrolem. Mogłem przy tej zaznaczonej już kliknąć zaraz tutaj. Klikam z Altem i z Kontrolem kliknąłem. Teraz odwrotnie. Alt, Kontrol. Kontrol tutaj. Mógłbym jeszcze Kontrol tutaj. To zaraz mam wszystkie połaci. Znowu tutaj ten dach i klikam z Kontrolem. Czyli kliknąłem dach, zaznaczyłem najpierw dach, kliknąłem z Altem i z Kontrolem. No i pozostała nam ta jedna połać dachowa. Możemy to zrobić, żeby sobie przećwiczyć, możemy to zrobić na rzucie.
Czyli zaznaczam ten dach, klikam z Altem, klikam z Controlem. Dokładnie tak samo działa na rzucie jak w oknie 3D. Może mniej widowiskowe, ale równie skuteczne. No już nie pamiętam, o, w tą krawędź kliknąłem i mamy generalnie wyczyszczone. Mógłbym jeszcze tutaj jakoś ładnie to obciąć, dlatego że się nie zastanawiałem nad tą geometrią. Zostawiłem tutaj takie fragmenciki. O, troszeczkę inny kształt, który wynika z tych naszych kątów, ale proszę zobaczyć, że bardzo ładnie nam tutaj wyszła ta nasza lukarna. Także metoda bardzo pomocna, wielokrotnie myślę, że Wam się przyda, dlatego że ja sam z niej korzystam no prawie że przy każdym projekcie, który zakłada takie dachy wielospadowe, bardziej skomplikowane, to wtedy właśnie za pomocą tego dociągania z altem zawsze sobie poradzimy.